Dzień dobry, Monika Laskowska, T V Reklama i jest ze mną Kasia Nowa, piosenkarka wspaniała. Powiedz mi, Kasiu, co ty tutaj dzisiaj robisz w tak wspaniałym miejscu na Czackiego, w Awangardzie, w restauracji Awangarda, a za chwileczkę mamy spektakl.
Wiesz co, ja to bardzo dobrze znam to miejsce, bo ja tutaj często występuję, śpiewam. Akurat, no nie przy, może akurat w takiej konwencji, tak, że jest też kolacja, tak, bardzo tak uroczyście, ale, ale rzeczywiście koncertuję tutaj, więc nie jestem jakby zdziwiona tym pięknym miejscem, znam je bardzo dobrze. Natomiast no, dzisiaj jest takie wyjątkowe wydarzenie, bo jest właśnie połączenie degustacji z, no myślę, bardzo ciekawym, znaczy jeszcze nie wiem, bo nie widziałam, ale, ale sam tytuł już jest interesujący, intrygujący przedstawieniem.
No właśnie, miłosne wpadki. Co o tym <laughs> sądzisz? Jak to może być?
No zdarzają się niektórym. <laughs> Czy ja, ja mam na koncie pewnie twoje pytanie brzmi jakąś wpadkę. Wiesz co, ja myślę, że bardziej takie, wiesz, jak jeszcze byłam, już trochę o tym mówiłam, nastolatką, taka jedna mi przychodzi do głowy, jak byłam w liceum, kochałam się w takim koledze z klasy i pamiętam, że mieliśmy taką imprezę któregoś razu, to była chyba już trzecia, czwarta klasa liceum. I taką po prostu takie spotkanie nasze klasowe, znaczy nie spotkanie, taka impreza wieczorna z muzyką, prawda?
Młodzieżowa.
Tak, młodzieżowa, właśnie zapomniałam tego słowa, Boże, kochanego. <laughs> Um, ja byłam przekonana, że, że jakby on no, wie o tym moim skrywanym uczuciu, tak, i pamiętam, że na tego wieczoru mnie pocałował. I na drugi dzień, wyobraźcie sobie, on udawał, że tego nie było. Więc ja byłam tak zdenerwowana, oczywiście to rodziło, wiecie, no, no, no moją kobiecą dubę i wiecie, co zrobiłam?
Czyli miłość nie rozkwitła?
Spoliczkowałam go. Tak bez słowa po prostu, tak? To było tak gdzieś tam, że gdzieś po prostu na ulicy podeszłam do niego, po prostu mu tak centralnie <laughs> wymierzyłam policzek.
Czyli te miłosne wpadki są bardzo różne, nie zawsze zabawne.
E, ale, ale jak się to skończyło, bo, bo jeszcze chcę to powiedzieć, tak? On oczywiście no, był mega zszokowany, nie spodziewał się, wiadomo. E, przeszliśmy później do tego w pewnym sensie na początku dzienia, natomiast po kilku latach spotkaliśmy się, oczywiście już tam po liceum się skończyło, tak? E, i on, tam przypadkowo się spotkaliśmy, bo ten kontakt się gdzieś tam urwał, tak? Raczej to jest oczywiste, jesteśmy z liceum i on do mnie powiedział, wiesz co, co jak co, ale ten policzek to do dzisiaj pamiętam i czuję. <laughs>
Miłość nie przetrwała, ale ten znak przetrwał bardzo długo.
Tak.
Mam nadzieję, że ten spektakl, który za chwileczkę obejrzymy, zapamiętamy również bardzo długo i połączenie, połączenie właśnie wspaniałego e, pomysłu, którym jest kolacja ze spektaklem.
Ja też taką mam nadzieję. Tak, tak, tak.
Zapraszam serdecznie.
Zapraszamy.